Śmiesznej. Jakie tam jeszcze są?
Najlepsze.
Wow. No fuj. Czy akurat ma fajne karty, nie ma trzy na regenerację i tam więcej bicia z tego kurwa śmiesznego gówna. Baj, bombarduj ich tam. Kulka, znaczy ten Senat był i się zmył. Aha, jak go przycięło, kurwa. Uważaj na duita. W prawej, uważaj. No, kurwa!
O kurde.
Akurat tak szarże pierdolę, lubię to, kurwa. Wypierdalaj. Bierz go. A tu o ciężkie, kurwa. Ale fajnie Luke tak, wiesz, zajebiście szybko napierdala tym patykiem.
Mhm.
Dobra, to co tam chcesz? Do ciężkie raczej nie będzie, no to...
Anakina.
<laughs> Nie, żabę.
Ponabijam level.
Ropucha, kurwa.
Tylko no ścina mnie w tej gierce coś, a mam pięćdziesiąt pingu.
Ty. No, ale... Czekaj, bo w ogóle te pierwsze levele chyba mniej expa idzie, nie? Na ten, ten, na nabijanie.
A, no. Mhm.
Ty szybko pojedziesz bić te levele.
No tak do piętnastego, co tam? O Boże, kulka. Nie.
Masz H P od razu?
Aha, aha, zapomniałem, że to miałem przyjmować.
Super zdolności, pamiętaj.
Nie, nie, nie sięgnęło go w ogóle nawet.
Ty uwa- ale uważaj, bo ta czarna jest dobra akurat, nie?
Mhm.
O, jak mnie wyjebał, no. Dobra, dałem mola, będzie łatwiej z nim chyba. Dobra. I oni skacze i nie wiem czego się spodziewa, nie? Kurwa, to jest dobre. Go zamiast się bronić, to chuj skacze. To co, no to... Bierzesz kulkę? <laughs> Ja jest...
Tak jest.
Aha, dobra. To nie wiem. Hmm.
Brat grał su- Supremację, to patrzę, mówię, we- weź pokaż tabem, kto jest w ogóle, a tu najwyższy level dwudziesty pierwszy.
Dziwi cię to? We, ale nawet jak ja grałem, to ciężko, kurwa, coś bić expo, bo wiesz, chwilę masz intensywnego napierdania, później długo się nic nie dzieje, nie?
No tak. Co? Tak, myślę, że cię słyszy, no.
No, niestety. <laughs>
Tego chyba nie słyszał. Zdynki go!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, nie, nie trafiłem, nie trafiłem.
Uważaj na tamtego frajera. Będę grał na pusha bardziej, wiesz? Będę jebał pusha. Ty, bo ty mi kurwa w ogóle dajesz, że mi się szybciej odnawia, czekaj. Kurwa.
Jest!
Uważaj na tamtego frajera.
No, myślę, że tak.
Masz go, łap go, łap go, łap go. Kurwa.
Jak spierdala. <laughs>
Nie gasić światła? Czemu?
Kurwa.
Okej.
Będzie spierdala tą mapę jak taki debil.
Już się nauczył, że Boba Fett tobie nie uciekasz, nie?
No.
No, zdejmij go chciałem.
Niektórzy tego nie ogarniają. Już najlepiej jak Bobą Fettem kurwa biegają, to już w ogóle śmiech, nie?
Drugi level, jej.
Wow, gówno rakieta, kurwa. Powiedz mi, po chuj jest ta szarża, skoro ja przez nią dostałem, kurwa. Łap go, łap go, łap go, łap go. Kurwa. Na dziesięć puszy go zabiję, nie? No ale kurwa. O, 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 o. Tej widzisz te doskoki, kurwa, pojebane? Mamy już pusza. No, kurwa, co jest? Że był w tym jebanym zasięgu.
No kurde.
Ale dobrze, jak jesteś koło mnie, to mi się szybciej odnawia, więc chuj.
Nie trafiłem.
No, a, widzisz? Kurwa. Mango. Jeszcze go peczu jebał. Nie wiem, to jest, kurwa, symulator gonienia Boby Fetta, kurwa.
Tak. Ja pierniczę.
Że to, ta runda chyba nam najwięcej przez to zajęła, no kurwa.